Witam wszystkich. Czy mnie słychać? Halo czat, czy przed chwilą leciała muzyka jakaś? Dobra, ale słychać mnie, nie? Wywalone w muzykę, ważne by mnie było słychać. No w sumie odpowiedziałeś mi, to raczej mnie słychać. Dobra. To słyszę mnie, widzowie, no to możemy. Mm, dobra, szkoda. O, widzę, że dwie osoby są na live'ie. Dobra. No to co, no to gramy. Casual Dust. A jak widzicie, tutaj gramy sobie w C S A. No, darmowe jest, więc fajnie, polecam. Pa, puszek, bajojajo, jak powiedziałeś. Dobra, jak coś nie jestem najlepszy w C S A, od razu ostrzegam. Ale i tak gramy. No przecież teraz cały czas nie będę patrzył na czat, bo jakby się nie da. Jak umrę, patrzę na czat i tyle. Choć już nikt nie jest na live'ie, no to tak mówię tylko. Boże, jak głośno. Aj. Kurde, bo oni mają te bronie. Jezu, jak to głośno jest. U mnie, bo ja mam słuchawki i dawno nie miałem.
Dobra, lecimy. Aj, kurde. Nigdy nie ufaj sobie. Według mnie taka zasada jest. Usłyszałem, że idzie. Okazało się, że nie idzie. Że jakby nie jest tam, gdzie myślałem, że będzie. No i tak to się skończyło. Moją śmiercią. Dobra, popatrzmy na naszego wroga. Co zrobi? Został sam. Ma zero killi. Ma siedemdziesiąt cztery H P. Nie ogarnia po całości. Porusza się jak bot. Trochę. To nie jest przypadkiem bot? Nie, no nie jest bot. Hmm. Mm. Dobra, powkurzajmy trochę graczy z P dziewięćdziesiąt. Jak coś praktycznie do wszystkiego mam skin, tylko te skiny kosztują po sześć groszy. Nie, ten kosztował tak z dwadzieścia od max. Nie pamiętam. Nie wybuchaj mi to. Dobra, są tu, są tu, bo zniszczyli tą. Dobra, mamy tutaj naszego ziomeczka z bombą. Widział mnie. Chyba, więc się wycofam. Ła.
Aj, aj, aj. Dobra, mam. No to G G. Good game, good game. O, ktoś jest na live. Fajnie. Nie wiem, kto jeszcze na razie. Może się przedstawi. Jeśli coś piszesz, na razie nie widzę. Zaraz zobaczę, bo jak widzicie, gram, a to tak nie działa. O, panie. No, teraz popatrzymy na czat. Nic. No, anonimowa osoba nie napisała. Kto to jest? Pokazuje mi, że jedna osoba ogląda live'a. Kto jest tą osobą, to ja nie wiem. Dobra, gramy dalej. Chyba wiem, kto to jest, ale... Ale nie wiem. Kurde, było blisko. Jak wszyscy, to wszyscy. Tak. Nie.
O kurde, laga. Laga mamy. Proszę Państwa, idealnie. No to lag gry. Ale żebym sobie pograł. Z niedługo chyba będę musiał zmienić grę, ale z własnej woli. A akurat ankietę zrobiłem. Brawo ja. O, dwie osoby. Tylko kto to? Napiszcie na czacie coś. Przywitajcie się. Hm. A to widzę. Nie myślicie, że ja ślepy jestem. Oj, oj, oj. Dobra, no to już odpalamy Minecrafta. Bo jak widać, nie da mi spokoju ten. Odpalamy Minecrafta i gramy w Bed Warsy. Dobra, kończymy live'a. Dobra, liczę na to, że wszyscy zobaczyli i naura. Jak coś, zaraz live'ik znowu będzie. Dostaję telefon zaraz.